Prawdopodobnie pijesz alkohol, bo cię odpręża, przynajmniej tak, tak ci się wydaje. I owszem, alkohol odpręża cię na półtorej, dwie godzinki, a potem totalnie obniża ci nastrój i podnosi ci poziom stresu. Być może pijesz alkohol dlatego, że wydaje ci się, że fajniej się z nim bawisz. I może tak rzeczywiście jest. Ale po takiej zabawie czujesz się rozbity, rozdrażniony, zdołowany. Czasem to zdołowanie osiąga nawet krytyczne poziomy depresyjne. Masz prawdopodobnie podwyższony poziom lęku, niższe zaufanie do siebie, niższą kontrolę impulsów, bo alkohol zaburza też działanie twojej kory przedczołowej, nawet jeżeli pijesz w umiarkowanych ilościach. Także ta zabawa tak nie do końca się opłaca z alkoholem. Jeżeli pijesz alkohol dlatego, że wydaje ci się, że jesteś przez niego osobą bardziej towarzyską, to zachęcam cię do tego, żebyś poszedł sobie kiedyś na trzeźwo i przyjrzał się osobom, które piją alkohol. Ta towarzyskość jest złudzeniem. To jest po prostu złudzenie, które jest wykreowane w twoim mózgu, które sprawia, że wydaje ci się, że ludzie są przyjemniejsi, a ty jesteś bardziej ciekawą osobą. Ale prawda jest taka, że to spotkanie, wartość, jakość tego spotkania, które się odbywa po alkoholu, jest naprawdę bardzo kiepskie. Zachęcam do trzydziestu dni bez alkoholu, zachęcam do kwestionowania przekonań, które masz na jego temat. Będzie ciekawiej niż myślisz.